Sherwood nastały ciężkie czasy, a to wszystko jest spowodowane wszechobecną biedotą. Tą biedotę nakręcają chociażby ludzie biskupa, którzy zmuszają ludzi do budowy jakichś bezsensownych świątyń. Ludzie szeryfa za to wyzyskują pieniądze poprzez podnoszenie podatków i danin. A rycerze, którzy powinni być honorowymi ludźmi, zmuszają ludzi do jakichś pojedynków. Kupcy chcą handlować tylko i wyłącznie z bogaczami, więc niech nikt mi się nie dziwi, że musiałem wejść do lasu i okradać bogatych. Ale okradałem bogatych, a dawałem biednym i tylko oni będą mogli mnie sądzić.
Podoba Ci się to, co robimy? Wesprzyj nas na Patronite i pomóż nam tworzyć więcej, bo z nami wiesz, co jest grane.
Cześć, z tej strony Marta i dzisiaj chcę Wam przybliżyć tytuł Hood: Troubles in Sherwood od wydawnictwa Phalanx. To wszystko, co zobaczycie w dzisiejszym materiale, to będzie wersja prototypowa. Ale ważna informacja dla Was, dzisiaj startuje właśnie kampania tego tytułu na platformie Gamefound. Hood jest to asymetryczna gra, gdzie będziemy grali różnymi frakcjami, ale zacznijmy od początku, od takich informacji pudełkowych. Autorami gry jest Łukasz Sasuła i Mateusz Donsal. Jest to gra dla 2 do 4 graczy. Czas rozgrywki to 90 do 120 minut, a sugerowany wiek to 14+. Jeśli chodzi o grafiki, to tutaj za nie odpowiedzialny jest Mateusz Dzierża. No i właśnie, będziemy tutaj grali czterema asymetrycznymi frakcjami. I muszę powiedzieć, że bardzo mocno jest odczuwalna ta asymetria, to znaczy mocno jest odczuwalne to, że to, kim gramy, to jakby prowadzi nas przez mechanikę i przez to, czego ta frakcja oczekuje tak naprawdę od tego Sherwood całego. Czyli tak, będziemy grali Robin Hoodem, który oczywiście będzie okradał bogatych i dawał biednym. Będziemy grali biskupem, który będzie chciał wznosić świątynie i katedry i tego typu rzeczy, oczywiście korzystając z taniej siły roboczej. Będziemy mogli grać też szeryfem z Nottingham, który będzie dbał o porządek, a przy okazji będzie lubił zarabiać pieniądze. I będziemy mogli też grać francuską szlachtą, która będzie wysyłała swoich szpiegów i rycerzy. I ci rycerze będą wywoływali inne jednostki na takie solówki, na takie pojedynki 1 na 1. W grze będziemy dążyć do tego, żeby zdobyć 25 punktów. I w momencie, kiedy ktoś zdobędzie te punkty, to odpala się koniec gry i dojeżdżamy do ostatniego gracza. Następnie sprawdzamy, kto ma więcej punktów i ta osoba wygrywa grę.
Opowiem Wam teraz o takim zarysie tury gracza. Będzie to zarys ze względu na to, że gramy asymetrycznymi frakcjami, one się będą troszeczkę różniły, ale ten core, powiedzmy, tury gracza jest taki sam, więc przejdźmy sobie najpierw przez to. Ważne jest to, że to wszystko, co Wam teraz opowiem, w swojej turze wykonuje jeden gracz, potem dopiero jedzie następny. Nie robimy tego w jakimś takim miszmaszu. I teraz tak, zazwyczaj wszystkie tury zaczynają się od wyłożenia jednostek na mapie. Mówię, że zazwyczaj, ponieważ trzy frakcje tak mają, ale Hood działa troszeczkę inaczej. Kolejną rzeczą, którą możemy zrobić w swojej turze, a właściwie musimy, to jest wykonywanie akcji. Będziemy mogli wykonać trzy akcje. Będą mogły to być trzy takie same akcje, albo dwie i jedna, i tam będziemy mieli kilka rzeczy do wyboru. Po części będziemy robili takie same akcje, bo na przykład wszyscy tutaj w tym momencie mogą wykonać ruch po prostu, ale część rzeczy będzie się różniła w zależności od właśnie frakcji, którą gramy. Następną rzeczą będzie taka umiejętność specjalna właśnie danej postaci. Kolejną rzeczą będzie płacenie okupu dla królestwa, to znaczy będziemy mieli takie worki, do których będziemy mogli wkładać pieniążki i jeśli włożymy więcej, to król będzie bardziej nas lubił i będziemy mieli z tego jakieś korzyści. I kolejną rzeczą będzie dobieranie kart, bo my w tej grze będziemy dobierać karty, które będą dla nas dość istotne, bo będziemy używać ich w trakcie walki, albo przed też walką, albo po walce, albo w ogóle też w trakcie swojej tury. Także te karty będą nam naprawdę potrzebne i są nawet niektóre takie frakcje, gdzie trzeba jak najwięcej ich po prostu mielić. I co? To jest właściwie wszystko. Może się jeszcze nam wydarzyć coś takiego, że kiedy oddamy okup królowi, to odpali się tak zwana faza króla Richarda. To znaczy, jeśli uzbieramy odpowiednią kwotę właśnie w tych naszych woreczkach, no to odpala się właśnie ta faza i wtedy przerywamy, rozpatrujemy i dopiero jedzie następny gracz. I zaczniemy teraz od Robin Hooda, bo jest to moja ulubiona frakcja. I Robin Hood już na samym początku różni się tym, że on nie będzie miał tego startu tury tym wejściem na mapę. On będzie musiał, żeby to zrobić, użyć swojej akcji. I teraz jeśli chodzi o jego możliwe akcje, no to tak, będzie to ruch, który będzie ruchem na mapie, albo będzie właśnie ruchem wprowadzenia jednostek na mapę. Drugą rzeczą będzie spotkanie z kupcem. I teraz ono może się nam różnie potoczyć, bo możemy albo polubownie po prostu potargować się z kupcem i otrzymać od niego jedną monetę, albo możemy go po prostu okraść. Generalnie na mapie będzie właśnie dwóch kupców. Jeden taki morski, drugi taki Z wozem terenowy, że tak powiem. I oni będą właśnie krążyli po mapie, także oni będą znajdowali się w różnych pozycjach. Kolejną rzeczą u Robin Hooda będzie właśnie rozdawanie biednym. I jak on to będzie robił? On będzie zostawiał pieniążki w tych miejscach, gdzie będzie na mapie i dzięki temu będzie się wzmacniał, to znaczy będzie się budował na swoim torze namiotów, co będzie mu dawało nowe miejsca do odradzania się na mapie, plus jeszcze będzie go wzmacniało poprzez karty, bo Robin Hood będzie miał też taką dodatkową talię, która nie będzie się liczyła do limitu kart na ręce, bo limit kart na ręce w przypadku każdej jednostki wynosi 5, a on będzie miał właśnie dodatkową taką talię, która będzie mu dawała też fajne rzeczy dodatkowe. Takie mocniejsze i myślę, że warto w to iść. Dodatkowo będzie on też uruchamiał dzięki właśnie tym namiotom dodatkowe umiejętności. Kolejną frakcją jest biskup Hereford, który będzie na planszy posiadał pielgrzymów i inkwizytorów. Generalnie on też będzie zaczynał od tego, że będzie wystawiał jednostki na mapę, a następnie akcje, które będzie mógł wykonać, to oczywiście będzie ruch, będzie zbieranie pieniędzy, które leżą na ziemi, będzie handel z kupcami, a oprócz tego będzie mógł wystawiać dodatkowe jednostki na mapę, a także przekupywać innych graczy, dając im karty, żeby dla niego pracowali, bo jego takim trochę głównym celem będzie to, żeby wznosić świątynie i różnego rodzaju katedry. Jak on będzie pozyskiwał tą tanią siłę roboczą? Właśnie przez to przekupywanie, albo kiedy pokona kogoś w walce. Będzie zabierał te jednostki, a następnie za ich pomocą właśnie będzie budował różnego rodzaju rzeczy. I ta budowa właśnie z tą jego akcją dodatkową, którą wykonuje po tych pierwotnych akcjach, czyli właśnie budowa różnego rodzaju budynków i te budynki będą go wzmacniać. To jest właśnie tutaj jest ten mechanizm, który będzie wzmacniał tą frakcję. Kolejną rzeczą jest oczywiście dorzucenie okupu dla króla, a następnie biskup dobiera karty i kończy swoją turę. Kolejną frakcją będzie szeryf z Nottingham, który będzie miał swoich strażników, którzy będą poruszać się po mapie. Generalnie on właśnie będzie zaczynał tak turę klasycznie, poprzez wyłożenie swoich jednostek na mapę. Następnie będzie wykonywał akcje i akcje, które będzie mógł wykonać, no to oczywiście będzie ruch, będzie to wyłożenie dodatkowych jednostek, będzie to handel z kupcem albo kolekcjonowanie pieniędzy, które zostawił Robin Hood. On tutaj będzie miał taką fajną rzecz, że w momencie, kiedy dojdzie do walki z jakimiś innymi jednostkami, to będzie zostawiał na mapie dekrety. I te dekrety są o tyle ważne, że one będą dawały tej frakcji możliwość albo zdobywania punktów, albo wzmacniania się poprzez zdobywanie różnego rodzaju dodatkowych umiejętności.
Kolejną rzeczą po wykonaniu akcji będzie właśnie ta dodatkowa umiejętność tej frakcji, czyli właśnie obrócenie dekretów w celu zdobycia punktów albo ulepszenia się. Następną rzeczą będzie właśnie oddawanie tego okupu królowi i na końcu będziemy dobierać karty, a oprócz tego będziemy dostawać punkty za liczbę miejsc, w których znajdują się nasze jednostki. I ostatnią frakcją jest francuska szlachta, która będzie zaczynać od tego oczywiście, że będzie wykładała swoje jednostki na mapę. I tutaj będą to szpiedzy. I ci szpiedzy będą krążyli po mapie. Następnie francuska szlachta będzie mogła wykonać akcje, takie klasyczne jak ruch, jak handel z kupcami, czy zbieranie pieniążków leżących na ziemi. Kolejną rzeczą, którą może zrobić, to będzie rekrutacja. I tutaj będziemy płacić za to, żeby pozyskiwać rycerzy, bo to ci nasi rycerze, a nie szpiedzy, będą właśnie walczyć. I ci rycerze w ramach akcji też mogą wywołać solówkę, to znaczy wywołać jednego gracza do tego, żeby walczyć 1 na 1. Oprócz tego szpiedzy będą mogli pozyskiwać karty. I jest to o tyle ważne, że ta frakcja chce mielić te karty, chce ich jak najwięcej zyskiwać i chce ich jak najwięcej wydawać, bo dzięki temu będzie mogła się wzmacniać, to znaczy wzmacniać siebie, ale też wzmacniać innych, bo jej tą umiejętnością dodatkową jest nadawanie tytułów szlacheckich, co będzie tej szlachcie dawało punkty, ale innym graczom będzie dawało dodatkowe umiejętności, dlatego będziemy musieli bardzo uważać, komu będziemy nadawali te tytuły, przez co dawali różnego rodzaju umiejętności. Oczywiście szlachta też może dorzucić się do okupu dla króla Richarda, a oprócz tego może wybudować fort. Jeśli zostały jakieś pieniądze, może wydać to na budowę fortu, który znajdzie się na mapie i który będzie też ją wzmacniał. Na końcu, co ważne, ta frakcja nie będzie dobierała kart, ale jeśli zużyje kartę ze swojego discardu na wzmocnienie się wcześniej, to będzie mogła zdiskardować dodatkową kartę. Więc tu ma troszkę trudniej, żeby zdobyć kartę, a z drugiej strony ma łatwiej, no bo ci szpiedzy będą właśnie pozyskiwali jej karty. I to są wszystkie jednostki, o których chciałam Wam opowiedzieć. A teraz przejdźmy jeszcze do walki, no bo trochę o niej wspominałam, a nawet nie wiecie, jak się ją rozpatruje. I przejdźmy sobie teraz przez walkę. Załóżmy, że gram Hoodem i wchodzę na pole z strażnikiem. Generalnie zazwyczaj właśnie wejście na pole z innym graczem powoduje walkę. Mówię zazwyczaj, bo w przypadku różnych frakcji to różnie bywa, ale przejdźmy tak klasycznie przez tą walkę.
Czyli ja jestem osobą atakującą, a czerwony jest osobą broniącą się. I co możemy zrobić? Możemy teraz zagrać karty przed walką. Ja akurat takiej nie mam, ale mają mój przeciwnik, czyli może ją właśnie teraz zagrać. Rozpatrujemy ją, albo ona właśnie nam daje coś na walkę, albo nam daje coś przed walką typowo. Następnie możemy teraz podjąć decyzję. Oczywiście sprawdzamy, jakie mają siły nasze jednostki, no bo jednostki mają też w zależności od frakcji różne siły, ale w tym wypadku mamy sytuację, że jest 2-2, bo tutaj ten jeden mipelek ma 2 punkty siły, a tutaj te mają po jeden, ale jest ich też dwóch, więc mamy remis tak naprawdę w tej sytuacji. Kolejną rzeczą jest właśnie jest decyzja, czy zagrywamy karty w trakcie walki. I teraz tak, mój przeciwnik zagra kartę, która będzie jakby nas interesowała w tej górnej części, w miejscu, gdzie mamy te mieczyki, bo jeśli dogramy kartę o odpowiednim kolorze na odpowiednim terenie, to dostajemy mieczyk dodatkowo. A ja nie mam takiej karty, którą mogłam zagrać, więc użyję kostek. Po prostu będę rzucała kośćmi. I rozpatrujemy to, ile kto ma mieczyków, czyli ile kto ma przewagi, no i ta osoba wygrywa walkę, czyli w tym wypadku ja bym przegrała tą walkę, więc zabieram swoje jednostki do siebie, a ten gracz wygrywa. Dodatkowo można też zagrać karty po walce, które będą nam dawały jakiś efekt. I to jest przebieg całej walki. Dodatkowo osoba wygrywająca będzie dostawała punkty, więc warto będzie tutaj walczyć. A oprócz tego atakujący, jeśli wygra, też będzie dostawał dodatkowe bonusy. Na zakończenie kilka słów ode mnie, jeśli chodzi o ten tytuł. Moim zdaniem warto zwrócić na niego uwagę i zapoznać się z kampanią, bo z mojej perspektywy ja nie przepadam za tego typu grami, a ona mnie naprawdę zachwyciła. W sensie jedyną taką grą, którą lubię w takim klimacie, no to jest Root i tutaj też muszę powiedzieć, że ta gra trzyma poziom, ale ona jest o tyle fajna, że bardzo łatwo ją wytłumaczyć, bo macie wszystko konkretnie rozpisane, kroczek po kroczku, macie dodatkową kartkę z opisem każdego budynku i tak dalej. Ona jak się ją tak naprawdę przejdzie raz, jeśli chodzi o tłumaczenie, i zagra się raz, to już generalnie można grać różnymi frakcjami, tylko tam są takie właśnie niuanse, którymi one się różnią. Ta gra jest dynamiczna, ja lubię dynamiczne gry, nie lubię jak jest jakiś downtime czy coś takiego. Tutaj jest akcja, reakcja, tu się dużo dzieje, tutaj cały czas jesteśmy w grze i tak dalej. Te frakcje są tutaj asymetryczne, co daje też mega klimat tej grze, bo my naprawdę czujemy, kim gramy i czego chcemy, właściwie czego chcemy, co chcemy osiągnąć, żeby się wzmacniać i żeby zdobywać punkty. Także jest tu odczuwalny klimat. No i aspekt wizualny, no bo słuchajcie, To, co widzicie za mną i to, co widzieliście wcześniej, to wszystko to jest prototyp, a generalnie już widać, że jest to fajnie wykonane, grafiki są fajne, te komponenty też są dobrze zrobione, więc myślę, że tu będzie jeszcze lepiej. Także co, no ja trzymam kciuki za Phalanxów, żeby poszło tak, jak chcą, jeśli chodzi o kampanię i Phalanxom też dziękuję za możliwość ogrania tego tytułu. A Was bardzo proszę serdecznie o komentarz i łapkę w górę i napiszcie, czy zaintrygował Was ten tytuł, albo czy wesprzecie kampanię, albo czy już może ją wsparliście i czy w ogóle jesteście ciekawi, co z tego będzie. A teraz dziękuję Wam za uwagę. Na razie, cześć, pa!
Jeśli chcesz być na bieżąco z grami planszowymi, zajrzyj na naszego Facebooka, YouTube'a, stronę www.planszowenewsy.pl. Czekają tam na Ciebie recenzje, nowinki i inspiracje. Podoba Ci się to, co robimy? Wesprzyj nas na Patronite i pomóż nam tworzyć więcej, bo z nami wiesz, co jest grane.